Ostatnio w Tekkenie osiem pojawiła się nowa aktualizacja z numerkiem jeden kropka zero pięć, która bardzo dużo zmienia pod względem balansu oraz defensywy w grze. Także w tym materiale przyjrzymy się, jakie są to zmiany. Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Tak jak wspomniałem, dzisiaj mamy kolejny materiał z Tekken osiem. Myślę, że dosyć ważny materiał odnośnie najnowszego patcha jeden kropka zero pięć. Przez długi czas już nie będzie konkretnych dużych aktualizacji, to są słowa, em, Bandai Namco. Także no, w tej wersji Tekkena przez długi, długi czas prawdopodobnie na ten moment zostaniemy. Nie będę tutaj robił jakiegoś giga wielkiego materiału, opisując każdą postać i tak dalej, i tak dalej, bo nie o to tutaj chodzi. Postaram się ogólnie wam opowiedzieć o tej aktualizacji. Każdy z osobna będzie mógł sobie sam oczywiście też zobaczyć te pat-, patch notesy, zmiany dla swojej postaci i tak dalej. No i pokażę wam kilka przykładów, jakie udało mi się, e, znaleźć, e, takich dużych zmian, które po prostu gdzieś rzuciły mi się w oczy, także, e, o tym będzie dzisiaj materiał. Tak jak wspomniałem, możecie sobie sami też zobaczyć te patch notesy na oficjalnej stronie Bandai Namco. Prawdopodobnie też umieszczę link, em, do tych patch notesów, do zmian, e, w opisie. To co, najpierw, e, zobaczmy sobie, e, tutaj tak pobieżnie zmiany, potem wo-, pokażę wam przykłady oraz taką infografikę w dużym skrócie, e, kto dostał nerfy, kto buffy, kto się prawie nie zmienił i tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że wam to się wszystko przyda. Jeżeli wam się materiał spodoba, to oczywiście zostawcie lajka i lecimy dalej. A więc tak, patch zero, jeden kropka zero pięć nastawiony na prawdopodobnie na po prostu duże zmiany, które community od dłuższego czasu już, e, chciało, plus no defensywne zmiany, na to ludzie najbardziej czekali i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczmy sobie z takich grubszych zmian, które tutaj gdzieś, e, znalazłem, co tutaj się takiego ciekawego dzieje. Według mnie, no, tak jak mówię, nie będę wszystkiego opisywał, pokażę wam to, co, e, to, co ma duże znaczenie. Zmi-, zmiany dotyczą też, e, floor, break, e, floor breaków, czyli rozwalania się podłogi. Są też zmiany odnośnie używania, e, hita na bloku przy ścianie. Nie ma już takiego plusa, tam było bodajże plus osiemnaście czy coś takiego, jak kogoś trafiliście przy ścianie na bloku i na przykład Brian miał prawie, że, mm, czy w sumie miał darmowego taunta pod ścianą i tak dalej, i tak dalej. Także takie zmiany, e, zostały zmienione. E, tak samo jeżeli przebijecie podłogę, to damage też się bardziej skaluje, więc damage poprzez, e, rozwalenie podłogi też jest mniejszy. E, duża zmiana, jeżeli chodzi o, mm, o tutaj hit smashe, tak? Aktywowaliśmy, znaczy o, hi-, tak, o hit smashe i ogólnie o hita. Teraz to wszystko da się o wiele bardziej, o wiele mocniej sidestepować. Także nie ma już teraz darmowej aktywacji hita, później hit smash i zawsze dostajecie. No i nie ma, nie, nie da się nic zrobić, musimy czekać. Nie, teraz da się to fajnie wysidestepować. E, nie zawsze w obie strony, często jest to tak, że da się wysidestepować konkretnego, konkretnego hita w jedną stronę lub w drugą, czasami da się w dwie strony wysidestepować, ale no mamy jakąś opcję. Tak samo z tego, co tutaj kojarzę, E, Teraz Power Crushe wygrywają z aktywacją hita. Widziałem już jakieś tam bugi, że nie zawsze to działa, ale co do zasady jest to niby w ten sposób zrobione, że e, Power Crushe, czyli te ciosy z guardem, ciosy przebijające, e, wygrywają nawet z aktywacją hita, także co jest ciekawe. Wydaje mi się, że tego wcześniej nie było, także to z takich większych zmian. No i bardzo duża zmiana, to zmieniono... Mm, Rzuty. Zmieniono rzuty, nie wszystkie, także to trzeba rozgraniczyć. Zwykłe rzuty, czyli jeden plus trzy albo dwa plus cztery, które każda postać ma, no to są teraz homing ataki. Są rzuty homing, czyli no nie da się ich wysidestepować, po prostu was złapią. Minus jest taki, że oczywiście byle jakim przyciskiem możecie się z tego wyrwać. E, ogólnie tracking został zmieniony w command throwach, czyli wszystkie takie powiedzmy specjalne rzuty mają zmniejszony tracking, więc nie, nie łapią e, zawsze po prostu homing dookoła, da się to wysidestepować. Także e, zwykłe rzuty, normalne rzuty jeden plus trzy, dwa plus cztery są homing, czyli łapią trackujące jakby dookoła, nie da się ich wysidestepować. Command throwy, czyli specjalne rzuty mm, z jakimiś tam, wiecie, strzałkami, kierunkami i tak dalej, to są specjalne rzuty. E, mają mniejszy tracking, czyli da się je wysidestepować, ale są wyjątki i tutaj są e, pokazane te wyjątki, już wam troszeczkę przybliżę. To są wyjątki rzutów, które dalej są e, homingami. Także dużo rzutów Kinga, nie wszystkie, ale dużo rzutów Kinga i parę innych postaci dalej ma te rzuty jako homing. No ale tak czy inaczej to jest duża wygrana, no bo teraz da się bardzo dużą ilość rzutów jednak ominąć. E, Co tutaj jeszcze mamy oprócz, oprócz rzutów? Um, takiego, takiego ciekawego, co w sumie zanotowałem. Mm. Ciekawa zmiana, takie ogólne zmiany oczywiście jeszcze jakieś są, ale tak jak wspomniałem, nie chcę się super w to wdawać, nie będziemy tutaj robić godzinnego materiału, tak ogólnikowo wam powiem, jeżeli ktoś będzie chciał, to tak jak wspomniałem sobie, możecie wszystko to sami obejrzeć. Także no kilka opcji defensywnych się pojawiło. Teraz może tak na szybciutko do postaci. Azucena w dużym skrócie wcześniej była taką postacią, która była bardzo mocna, potem została znerfiona, teraz ponownie została raczej zbuffowana, tylko zmieniono jej kierunek. Wcześniej, jak się okazało, no to ludzie nią grali w ten sposób, że Azucena mogła spam, spamować dosłownie dwoma, trzema atakami. Bardziej była taką po prostu spamerską postacią pod presję. Na przykład robiliśmy tą, ten atak running trzy dwa. Teraz zmienili ją w ten sposób, jest to tutaj nawet wyszczególnione, że zmienili Azucenę w ten sposób, żeby była bardziej stance heavy i bardziej polegała na tych swoich triczkach w backturnie, czyli jak jest odwrócona plecami do przeciwnika oraz, oraz jak używa tej swojej postawy Libertador. Także bardziej się skupili na to, żeby grać Azuceną pod jej postawy i jej takie, wiecie, specyficzne zagrania niż pod taki spam dwoma, trzema ciosami, jak to było wcześniej. Także taka ciekawostka. Co do Briana, moja postać Brian też dostał buffy, nie są to jakieś turbo buffy, ale są buffy ciekawe. Największa zmiana to już na takim wyższym levelu jest taka, że cofnęli skalowanie taunta. Teraz count Taunt nie jest, nie, damage Taunta na początku się nie skaluje. W Tekkenie siedem i wcześniej Taunt był jako normalny cios i drugi, drugi cios po Tauncie, czyli na przykład jak robicie Taunta i potem Jet Upper, jeżeli ktoś to umiał zrobić, no to ten Jet Upper, czyli wybitka była w normalnym damage'u. Nie było skalowania. W Tekkenie osiem zrobili skalowanie, także już ten kolejny cios był skalujący, czyli wybitka miała mniejszy damage. Teraz to cofnęli i Taunt nie ma Nie ma skalowania, jak dobrze rozumiem, więc ponownie, jeżeli jesteście super, duper, mega dobrym Bryanem, no to zrobicie sobie Taunt Jet Uppera i będzie troszeczkę większy damage niż wcześniej. Także taka fajna zmiana. Tak jak wcześniej wspomniałem, różne dodatkowe ciosy też potrafią przebić podłogę, chociażby heat smashe niektóre przebijają podłogę i tak dalej, i tak dalej. I na przykład to u Bryana się fajnie sprawdza w kombosach, że jego ciosy potrafią przebić podłogę teraz w bardzo fajnych sytuacjach. jeden dwa jeden zostało zmienione, to jest taki trzyhitowy, trzyhitowy string zakończony puncha, punchami, są to trzy punche, trzeci cios na counter hicie um, dawał juggla, ale bokiem, więc to był taki specyficzny kombos, teraz zostało to jeszcze ulepszone, no także fajna sprawa. Bryan, moja postać buffy, więc to mi się bardzo podoba. Um, w sumie tak bardzo co do postaci, no Devil Jin został raczej ponerfiony, szczególnie jego przód, przód dwa, czyli to wiecie, ten taki punch bardzo długi został znerfiony z jakiegoś powodu, także no ciekawa sprawa. Um, Claudio został pozmieniany, widziałem, że można o wiele dłuższe kombosy teraz z nim zrobić. Co tutaj jeszcze takiego ciekawego? No Eddy, trochę nerfów, trochę buffów, ale ciężko mi powiedzieć. Raczej to dużo jest behavior, czyli dużo zachowania. No dalej Eddy myślę, że jest w średnim, w średnim stanie. Feng, duże nerfy, dużo zmian, parę rzeczy karalnych, parę rzeczy gorzej działa i tak dalej. Także Feng mocno dostał, bardzo mocno dostał w tym patchu. Co jeszcze ciekawego chciałem powiedzieć? Jack dostał większy zasięg na rzutach, chyba wszystkich, także to jest taka na szybko duża zmiana. Jin dostał nerfy. Jin dostał nerfa szczególnie na ten podskok swój. Góra jedynka bodajże to było? E, tak, góra jedynka, wiecie, ten taki flip, który was wybijał i Jin spadał na ziemię w, tak, w takiej dziwnej pozycji kucającej i nie dość, że to było karalne, to bardzo często nie, się nie trafiało albo się nie dało zdążyć i bardzo du- dużo osób nie potrafiło tego ukarać, bo nie nadążali. Teraz jest to jeszcze wolniejsze, więc łatwiej się to kara, więc bardzo fajna sprawa. Tak samo przód, przód dwójka u Jina, czyli ta piącha też, tak jak u Devil Jina, została w jakiś sposób um, znerfiona. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Jina. Jun, bardzo dużo zmian na plus, na minus, balans i tak dalej, i tak dalej. Kazuya dostał buffy, podobno bardzo fajne. E, gdzieś tam czytałem na Twitterze czy wypowiedzi Mainmana na materiałach, także Kazuya na plus. Myślę, że super trudna postać, fajnie, że dostał buffy. No King, turbo buffy, nie rozumiem tego, zamiast nerfić tą postać, to dostała e, raczej buffy, dostała Wave Dasha, co było zawsze zarezerwowane U kotów dla Armor Kinga, no i oczywiście Mishim i paru innych postaci. Armor King, postać, której nie ma jeszcze w Tekkenie osiem, mam nadzieję, że się pojawi. Potrafi robić wave dashe, czyli wiecie, to takie szybkie poruszanie się, jak chociażby Jin, Devil Jin, Kazuya i tak dalej, i tak dalej. Teraz dostał to z jakiegoś powodu King, także to jest w ogóle kosmos. E... I co? Jeżeli chodzi o resztę jakichś zmian, no to nie będę się tutaj nad tym rozwodził, tak z, na szybciutko wam powiedziałem, co zostało zmienione i tak dalej. Paul, Paul też giga buffy dostał, także teraz naprawdę, tak jak mówi w swoim Rage Arcie, jest chyba strongest in the universe, najsilniejszy ze wszystkich, także no ciekawa, ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o te patch notesy, to możecie, tak jak wspomniałem, sami sobie je dokładnie przeczytać dla swojej postaci, albo też postaram się pod spodem w opisie podlinkować wam taki, taki link do tych zmian. E, ok, tutaj macie infografikę, taką wstępną, oczywiście nie każdy może się z tym zgadzać. Została taka infografika zrobiona, gdzieś tam udostępniona na Twitterze, żebyście w skrócie mogli sobie zobaczyć, kto dostał buffy, kto dostał nerfy, kto dostał, um, został troszeczkę zmieniony i tak dalej, i tak dalej, żebyście mieli taki ogólnikowy pogląd, co, gdzie i jak, nie? Także tak to się prezentuje. <laughs> Feng został oznaczony jako super nerfy i jeszcze e, z dopiskiem def, e, także no ciekawe. Ok, teraz parę zachowań, które znalazłem na Twitterze, bardzo ciekawych po tych zmianach, także zobaczmy sobie. Tutaj pierwszą rzecz mamy z Brianem i rozwaleniem podłogi, tak jak wam wspomniałem, to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Tauncik, o, i na tej mapie mamy full combo, nie? Po tym. Także tak naprawdę i kolejny tauncik, no i praktycznie jest dead. Także jak coś takiego będziecie potrafili zrobić, no to oczywiście to jest najwyższy poziom praktycznie w Tekkenie, ale jest to możliwe, nie? Widzicie, jakie kombinacje są teraz możliwe dzięki zmianom. Kolejna sprawa, Paul ma więcej canceli i tak dalej, i tak dalej, więc no śmiesznie wygląda teraz jego gameplay. Naprawdę Paul będzie mocny, coś czuję. Patrzcie, jak to wygląda. Jak można różne rzeczy teraz u niego cancelować. <laughs> Nawet ten ładowany cios może skancelować. Chyba wcześniej tego się nie dało zrobić. Także teraz naprawdę ludzie jak to opanują, to tak można mieszać przeciwnika, że masakra. E, tutaj e, Claudio, zmienione kombosy. Z tego co wiem, chyba dostał jakieś dodatkowe ciosy, czy po prostu inaczej coś działa. E, i dzięki temu ma o wiele większe chociażby walkery, nie? Tutaj jest pokazane, że od ściany do ściany normalnie Claudio może przenieść przeciwnika. Ładnie, co? I sto damage'u mamy na spokojnie zrobione, sto dwanaście damage'u od ściany do ściany. Także po hopkicku, po hopkicku, żeby, żeby powiedzieć. E, Shaheen dostał nowy gwarant, jak się nie mylę, po tym swoim ciosie takim ładowanym, który rozwala guarda i wcześniej mieliśmy taki ala rzut gwarantowany, teraz jest chyba też nowy cios gwarantowany i tak to może wyglądać.
Dokładnie. I miksujecie postać. Wcześniej najczęściej po tym rozwaleniu obrony robiło się takie łapanie. A teraz widzę, że inny cios się robi i można znowu to tak miksować w kółko. No i to jest zgadywanie, nie? Bo ogólnie ten rozwalenie tego guarda, tej obrony się kuca, bo to jest high. No ale jak kucniecie, no to za chwilę zobaczycie, co się dzieje. No i gościu kucnął i dostał midami, wrzucony został na ścianę, nie? Także tak to wygląda. Tutaj mamy Wiktora, który dostał przejście do postawy, znikanie dostał po swoim Running dwa. Running dwa, bardzo mocny cios, wiecie na pewno, jak wygląda. Dostał przejście do postawy między innymi po tym. Widzicie? Może sobie poznikać i dalej kombinować. Także no Wiktor na pewno będzie miał nowy, nowy rodzaj kombosów i nową presję, więc no wydaje się być ciekawą znowu postacią i warto go e, wybrać według mnie. E, no i King, King na sam koniec dostał Wave Dasha, teraz będzie jeszcze gorzej e, grać na Kinga, jeszcze łatwiej mu będzie nas załapać na śmierć i tak dalej, i tak dalej, nie? Możecie sobie zobaczyć zaraz, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o Wave Dasha. Dokładnie, o to chodzi. I z tego Wave Dasha oczywiście może, e, może różne łapania robić, może robić różne ciosy, tak jak Kazuya, Mishimy i tego typu postacie, nie? Także e, Wave Dash u Kinga no teraz będzie mocarną bronią do straszenia ludzi. Możecie robić Wave Dasha i na końcu Giant Swinga, możecie robić Wave Dasha i Shining Wizarda, możecie robić Wave Dasha i jakieś inne po prostu zwykłe ciosy, także naprawdę to będzie masakrycznie ciężkie według mnie, no ale zobaczymy, jak się cała meta i wszystko, wszystko tutaj zgra za jakiś czas. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje podsumowanie patcha. Tak jak wspomniałem, przez długi czas to będzie nasza wersja Tekkena. Z tego, co Bandai Namco wspominali, no to przez dłuższy czas nie będzie jakichś takich wielkich już balansujących patchy, więc zobaczymy, jak to się wszystko, jak to się wszystko ułoży. Pewnie podejrzewam, że jakieś tam rzeczy będą e, łatane, tak jak już ludzie zauważyli, że niektóre rzeczy po prostu inaczej działają niż powinny, albo jakieś mają bugi, no ale to zawsze przy takich dużych zmianach się dzieje, nie? Także e, tak to wygląda. Mam nadzieję, że materiał Wam się przyda, spodoba. No i co, zostawcie lajka, subskrypcję i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć.